Kurwa, nic tu nie będzie widać w ten sposób. Weź tą ten po prostu tą, żeby tylko powiedzieć, że
Ekipa filmowa.
Punto wróciło do łask. Jest podniesione, stoi w garażu i ciśniemy dalej. Rozpinamy i odkręcamy czujnik oleju. Jest, poszło. To jest w ogóle jeden pin, żeby było weselej. No i możemy wykręcać czujnik oleju. Swoją drogą mam też filtr oleju nowy. Mógłby się przydać. Natomiast żeby ten zdjąć, nie mam kluczyka. No i dobra, wyszło. Jaki ładniusi w środku. Wykręciliśmy czujnik oleju. I teraz tak, zamiast czujnika oleju wkręcamy trójnik. I tutaj zrobimy mufę, to jeszcze uszczelnimy jakimś teflonem albo czymś. Jak drutować, to drutować. Więc tak wkręcimy czujnik oleju, jeśli będzie pasować w ogóle. Pasuje. Tu mamy zasilanie od strony silnika i teraz tak, od tej strony wkręcamy przejście M14 1,5 na AN4, czyli taką standardową końcówkę gdzieś tam do zasilania olejowego. A tutaj mamy końcówkę do zarobienia na przewodzie, więc to skręcimy w ten sposób i stąd wypuścimy dalej zbrojony przewód olejowy w stronę turbosprężarki. I teraz od strony turbosprężarki mamy ten spływ. Ja tam robiłem trochę prób z nim, więc jest trochę zmasakrowany, ale musi tak żyć. No i generalnie to, co zrobimy, to zamontujemy jedno w drugie i ściśniemy to na siłę opaską. Ewentualnie damy tam trochę podkład teflonowy, tak żeby to było uszczelnione. I tak olej płynie w tą stronę, więc no w najgorszym wypadku będzie ciekło, a nie wciągnie jakiegoś teflonu tam do środka, do turbosprężarki. No i to tyle w temacie zasilania oleju. Trójnik jest zamontowany. Mam nadzieję, że nie będzie ciekło i zaraz dokręcamy resztę układu. Trójnik z czujnikiem jest. Trzeba będzie pewnie trochę tutaj ten kabelek poprawić, ale powinno żyć. Krąźwość. Tam powinien wejść jeszcze ten. Jak to włożysz? Chcesz rękawiczki?
Nie. W którą stronę idzie to?
W tą stronę. To musisz nałożyć na to. Nie tak odwrotnie. O, i musisz nałożyć na tą część plastikową, wiesz?
Czyli tak o, tak o.
Nie wiem, czy on tak wejdzie.
Czy w drugą stronę to idzie?
Nie, to idzie, znaczy musisz włożyć ten przewód plastikowy, teflonowy
Pomiędzy teflon a...
na oplot. I to się bardzo wbija w łapę.
No, ciekawe, czy wejdzie.
Powinno.
Da się to jeszcze wcisnąć bardziej?
Chyba trzeba. No, weszło.
Dobra, no i teraz trzeba skręcić pewnie ile
Ile się da kluczami.
fabryka dała.
Czekaj, to można zdjąć.
Nie za mocno, to jest aluminiowe, tak żeby nie odgiąć, bo się...
Tak.
No dobra.
Nie wiem, czy tego do końca nie trzeba skręcić.
Żeby nie pękła ta aluminiowa wkładka, bo wtedy na pewno będzie ciekło. Dobra, no jeżeli trochę będzie ciekło, to będziemy dokręcać.
To się dokręci.
Idzie?
Tak, nie chcę po prostu wyrwać.
Nie za mocno. To tylko olej. Dobra, ciśniemy uszczeleczkę. Tą, chyba w tą. No patrz, jakby od tego była nawet. Idealna, dobra, śrubeczki. Nowiutkie do tego. Zamówione.
Najnowsza część w Punto.
Jebać biedę. Dobra. No i dobra, jest przez uszczelkę złapana. Powinna być gitara. Dobra, można kręcić.
Ile chcesz to newtonometrów?
Nie wiem, myślę, że mocno to trzeba skręcić. Tutaj dobrze, żeby to nie ciekło jakoś tam. Jak będzie gdzieś jakiś tam, to jeszcze na ile to jest równość, nam nie będzie wisieć krzywo trochę to turbo, ale zaraz zobaczymy. Może dobra, nie kręć już, to dokręcimy to na kolektor na samochód.
Na samochodzie.
Dobra, zakładamy uszczeleczkę na kolektor. Weszło. Dobra. Trzymaj. Teraz znajdę kolejną. Na dwóch wystarczy, żeby wisiało. Tak jest podrutowane, jest trójniczek. Z trójniczka wychodzi, jest rozgałęzienie na czujnik ciśnienia oleju i dalej na wężyk, który będzie szedł i zasilał turbosprężarkę.
Nie wiem, czy coś widać.
I tam nie będziemy się. No dobra, to tak. Kolektor jest przykręcony z uszczelką. Zasilanie do turbo jest, zaraz pokażę to od spodu. Spływ na razie mamy do bańki na dole. Mamy zasilanie olejowe podłączone do turbosprężarki, mamy przykręcony spływ i zasilanie. Tutaj wężyk do spływu. No i tak naprawdę powinno się dać zakręcić teraz silnikiem i zobaczyć, skąd będzie ciekło.
Niestety akumulator w Punto jest zupełnie martwy, także nie będziemy dzisiaj już próbować tego odpalać. Jutro pojadę na spokojnie, kupię nowy akumulator. Spróbujemy odpalić, zobaczymy, czy nic nie cieknie. No i w dalszej kolejności robimy odpływ w miskę olejową. Trzeba będzie wystrugać kawałek dolotu i podłączyć się do reszty wydechu. No i myślę, że mamy to.